Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, na naszym kanale Racconti Emozionanti. Zanim zanurzymy się w dzisiejszej, niezwykle ważnej modlitwie, chciałbym Was serdecznie zaprosić do dołączenia do naszej wspólnoty. Jeśli czujecie, że potrzebujecie w swoim życiu więcej Bożego pokoju, kliknijcie przycisk subskrybuj i zostawcie kciuk w górę pod tym filmem. To prosty gest, ale pomaga nam docierać z Słowem Bożym do tych, którzy najbardziej tego potrzebują. A teraz wyciszmy nasze serca i przygotujmy się na spotkanie z Panem. Zanim zaczniemy się modlić, musimy zatrzymać się na chwilę, by głęboko zrozumieć naturę walki, którą toczymy każdego dnia. Często szukamy wrogów na zewnątrz, w trudnych okolicznościach, w innych ludziach, w problemach finansowych czy zdrowotnych. Jednak Słowo Boże kieruje nasz wzrok w zupełnie inne miejsce. Umysł jest tym cichym, niewidocznym polem bitwy, na którym wygrywa się największe zwycięstwa i ponosi najbardziej bolesne porażki. To tutaj, ciszy naszych myśli, decyduje się kierunek naszego życia. Zanim człowiek podda się zewnętrznie, zanim opuści ręce i zrezygnuje z marzeń, walka ta rozpoczęła się już dawno w jego wnętrzu. To nie dzieje się nagle, to proces. Zanim strach paraliżuje czyjeś serce, najpierw wsączył swoje kłamliwe szepty w myśli, sugerując, że nie ma nadziei. Zanim grzech zamanifestuje się w czyimś życiu jako czyn, najpierw wykiełkował jako idea, jako pragnienie lub jako ziarenko wątpliwości zasiane w umyśle. Biblia nieustannie wskazuje nam na wagę naszych myśli, ponieważ Bóg wie, że to, co pielęgnujemy w głowie, wkrótce stanie się naszą rzeczywistością. Nie możemy lekceważyć tego, co przepływa przez naszą świadomość. Każda myśl jest jak nasiono. Jeśli pozwolisz jej upaść na glebę swojego serca i będziesz ją podlewać uwagą, ona wyda owoc. Dlatego musimy być czujnymi strażnikami. Jeśli czujesz, że ta prawda otwiera teraz twoje oczy, napisz w komentarzu: Boże, chroń mój umysł. Pole bitwy nigdy nie ogranicza się tylko do świata wokół nas. Znacznie częściej i intensywniej toczy się ono w świecie wewnątrz nas. To tam zapadają decyzje o wierze lub zwątpieniu. Dlatego właśnie Bóg w swojej nieskończonej mądrości zostawił nam obietnice, których możemy się trzymać jak kotwicy podczas sztormu. Jedną z najpotężniejszych znajdujemy w pierwszego liście świętego Jana 4:4, gdzie czytamy: Wy, dzieci, jesteście z Boga i zwyciężyliście ich, ponieważ ten, który w was jest, większy jest od tego, który jest w świecie.
Zastanów się przez chwilę nad głębią tych słów. To nie jest tylko puste pocieszenie, to przypomnienie fundamentalnej prawdy. Niezależnie od tego, jak chaotyczne wydają się twoje myśli, niezależnie od tego, jak ciężka presja spoczywa na twoich ramionach, nigdy nie stoisz w tej walce sam. Ten, który w tobie mieszka, Jezus Chrystus, nie ma sobie równych. Nie ma rywala, który mógłby mu zagrozić. Jego moc jest niezrównana, jego autorytet niepodważalny, a jego zwycięstwo jest ostateczne i wieczne. Jeśli czujesz, że potrzebujesz tej siły dzisiaj, zadeklaruj to teraz pisząc: Jezus jest moją siłą. Gdyby ta prawda o Bożej obecności w nas rzeczywiście żyła w naszych sercach każdego dnia, stawialibyśmy czoła każdej bitwie z niewzruszoną pewnością siebie. Nawet będąc pod zmasowanym atakiem złych wieści czy trudności, wiedziałbyś, że twoja siła nie jest mierzona tym, co widzisz fizycznymi oczami, ale tym, który stoi przy tobie ramię w ramię. Pismo Święte idzie o krok dalej w drugiej liście do Koryntian 10:3-6. Święty Paweł wyjaśnia tam niezwykłą strategię duchową. Chociaż chodzimy w ciele i żyjemy w materialnym świecie, nie toczymy naszych wojen cielesnymi metodami. Nasza walka nie opiera się na ludzkim sprycie, manipulacji czy sile mięśni. Nasz oręż nie jest naturalny. Nasze bronie są duchowe i posiadają potężną moc w Bogu. Służą one do burzenia warowni. Czym są te warownie? To ufortyfikowane kłamstwa, które latami budowaliśmy w naszych głowach, przekonania o naszej bezwartościowości, o braku nadziei, o tym, że Bóg nas opuścił. Te duchowe bronie służą do obalania argumentów i wszelkich wyniosłości, które powstają przeciwko poznaniu Boga. Jeśli pragniesz zburzyć te mury w swoim życiu, napisz z wiarą: zburz moje mury, Panie. Słowo Boże uczy nas, abyśmy każdą myśl poddawali w posłuszeństwo Chrystusowi. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że każda myśl, która puka do drzwi twojego umysłu, powinna zostać wylegitymowana. Musisz ją zatrzymać i zbadać w świetle prawdy. Czy ta myśl zgadza się z tym, co Bóg mówi o mnie? Czy ta myśl buduje, czy niszczy? Jeśli myśl sugeruje, że jesteś przegrany, a Biblia mówi, że jesteś zwycięzcą, musisz odrzucić tę myśl jako intruza. Nie karmisz jej, nie zapraszasz jej na herbatę, nie pozwalasz jej rosnąć. Sprowadzasz ją pod autorytet Chrystusa i mówisz: nie, to nie jest prawda. Odmawiasz jej prawa do zapuszczenia korzeni. To aktywna postawa, a nie bierna akceptacja wszystkiego, co przychodzi nam do głowy. Księga Przysłów 23:7 potwierdza to dobitnie, bo jak człowiek myśli w sercu swoim, taki jest.
To potężne prawo duchowe. Zawsze będziesz żyć zgodnie ze wzorcem swoich myśli. Jeśli pragniesz przyjąć Bożą tożsamość, napisz: jestem dzieckiem Boga. Zasada jest prosta, choć trudna do wdrożenia. Jeśli myślisz o strachu, będziesz chodzić w strachu i przyciągać go do siebie. Jeśli medytujesz nad porażką i ciągle analizujesz swoje błędy, będziesz działać jak człowiek pokonany. Ale jeśli twoje myśli są kształtowane przez Bożą prawdę, będziesz chodzić w tożsamości, którą On ci nadał, tożsamości dziecka króla, dziedzica obietnic. Wielu ludzi nie jest pokonanych przez demony czy zewnętrzne siły zła, ale są pokonani przez własne myślenie. Ich umysły są ukształtowane przez wątpliwości, niepewność, chroniczny lęk i niewiarę. I problem nie leży w tym, że Bóg nie chce działać w ich życiu. To nie tak, że brakuje Bożej mocy. Często blokadą jest brak wiary wynikający z zatrutego myślenia. Kiedy człowiek zabawia się wątpliwościami wystarczająco długo, ta wątpliwość staje się twierdzą, zza której trudno dostrzec Boga. Kiedy medytujemy nad lękiem, staje się on fundamentem naszych decyzji. Jeśli chcesz odrzucić lęk i wybrać wiarę, napisz w komentarzu: wybieram wiarę, nie lęk. Bóg wzywa nas do radykalnie innego sposobu myślenia, do metanoi, przemiany umysłu. W liście do Kolosan 3:2 Biblia mówi: o tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Zauważ, że jest to aktywny wybór. Bóg nie mówi: pozwól, aby twój umysł swobodnie dryfował w stronę niebiańskich spraw, jeśli masz na to ochotę. On mówi: nastaw go, skup się, ustal to mocno. To jak nastawienie kompasu lub zarzucenie kotwicy. Musimy ustalić nasz umysł mocno na tym, co wieczne, czyste i święte. Nastawienie umysłu oznacza świadome decydowanie, jakie myśli dopuszczasz, a jakie odrzucasz. Oznacza wybieranie prawdy ponad zmiennymi uczuciami. Oznacza zastępowanie negatywnych scenariuszy wersetami z Pisma Świętego. To odwrócenie uwagi od przerażających fal problemów i skierowanie wzroku na potęgę Boga, który po tych falach kroczy. Jeśli jesteś gotów skierować wzrok na Pana, napisz: patrzę w niebo. Kiedy konsekwentnie praktykujesz tę dyscyplinę myślenia, w twoim życiu zaczyna wzrastać święty wzorzec. Twój umysł przestaje być śmietnikiem dla lęków świata, a staje się świątynią Ducha Świętego. Biblia wzmacnia to przesłanie w liście do Filipian 4:8, gdzie świętego Paweł gorąco zachęca wierzących, aby myśleli o tym, co prawdziwe, co szlachetne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe i co godne pochwały. Dlaczego Paweł podaje tak precyzyjną listę?
Ponieważ twój umysł podąża za tym, czym go karmisz, a twoje życie podąża za twoim umysłem. Poświęć więc chwilę i uczciwie zadaj sobie pytanie, dlaczego myślę w taki sposób? Czy moje myśli zgadzają się z tym, co Bóg o mnie mówi? Czy zwracam uwagę na to, co wpuszczam do swojej głowy poprzez media, rozmowy, wiadomości? Czy pozwalam negatywności osiedlić się tam, gdzie Bóg chce, aby mieszkał Jego pokój? Aby zaprosić Bożą prawdę do swojego serca, napisz: wybieram Bożą prawdę. Twoje życie myślowe ma znaczenie większe, niż zdajesz sobie sprawę. Nie możesz żyć zwycięskim życiem, mając pokonany umysł. To niemożliwe. Nie możesz chodzić w głębokim pokoju, jednocześnie zabawiając się myślami o katastrofach i nieszczęściach. I nie możesz wzrastać duchowo, karmiąc się kłamstwami, które zaprzeczają Bożej prawdzie. Dlatego dzisiaj podejmij tę kluczową decyzję. Potraktuj swoje życie myślowe poważnie. Strzeż swojego umysłu Słowem Bożym jak najcenniejszego skarbu. Wypełnij swoje serce Jego obietnicami. Trzymaj się Jego prawdy tak mocno, aż ukształtuje ona sposób, w jaki postrzegasz wszystko wokół siebie, twoją rodzinę, pracę, przyszłość. I pamiętaj, że moc do przezwyciężenia zła nie pochodzi z twojej ludzkiej siły woli. Ona pochodzi od tego, który żyje w tobie, a On jest większy niż cokolwiek, z czym kiedykolwiek przyjdzie ci się zmierzyć na tym świecie. Niech twoje myśli odzwierciedlają tę prawdę. Jeśli wierzysz w to zwycięstwo, napisz głośno: chwała Tobie, Panie. Teraz, mając te prawdy w sercu, zjednoczmy się we wspólnej modlitwie. Panie Jezu, Ty jesteś godzien każdego słowa uwielbienia, które wychodzi z moich ust. Jesteś godzien każdego wyrazu adoracji, jaki moje serce może dać. Zasługujesz na wszelką chwałę, cześć i uwielbienie. Panie, Twoje słowo uczy mnie jasno, że moje myśli mają znaczenie. Mówi mi, że każda myśl musi zostać poddana w niewolę posłuszeństwa Chrystusowi. Dlatego dzisiaj, Panie Jezu, proszę o Twoją pomoc w tej sferze mojego życia. Naucz mnie, jak strzec mojego umysłu. Naucz mnie być duchowo czujnym i zdyscyplinowanym, jeśli chodzi o myśli, które przemykają przez moje serce. Kiedy grzeszna myśl się podnosi, pomóż mi ją szybko rozpoznać i sprowadzić pod Twój autorytet. Kiedy nieczysta myśl próbuje zadomowić się w moim umyśle, daj mi siłę, by ją zrzucić. Kiedy samolubne myśli próbują zapuścić korzenie, Duchu Święty, pomóż mi im się oprzeć i zastąpić je myślami, które przynoszą Ci chwałę. Napełnij mnie pragnieniem nastawienia umysłu na to, co w górze. Jeśli pragniesz tej przemiany, zawołaj w komentarzu: Przyjdź, Duchu Święty. Wiele razy, Panie, moje grzeszne oczy widzą tylko wyzwania przede mną. Czasami widzę góry, które wydają się niemożliwe do zdobycia i olbrzymów, którzy sprawiają, że czuję się mały. Ale modlę się dzisiaj, abyś otworzył moje duchowe oczy. Pomóż mi widzieć poza tym, co widzialne. Pomóż mi dostrzec aniołów, którzy mnie otaczają, jak obiecuje Twoje słowo w Psalmie 34:8, gdzie mówi, że anioł pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją. Pomóż mi zobaczyć łaskę, którą już umieściłeś nad moim życiem. Przypominaj mi każdego dnia, że nie jestem już niewolnikiem lęku. Jestem dzieckiem Boga. Jestem kochany, wybrany i chroniony. Jak mówi Twoje słowo w drugiej liście do Tymoteusza 1:7, nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Niech ta prawda spocznie głęboko we mnie. Panie, naucz mnie zapierać się samego siebie tam, gdzie moje ciało chce przejąć kontrolę. Pomóż mi brać mój krzyż każdego dnia. Stwórz we mnie pragnienie bycia używanym przez Ciebie. Nie dla mojej chwały, ale tylko wtedy, gdy przynosi to honor Tobie. Prowadź mnie w dolinach i na szczytach. Kiedy nie wiem, co jest przede mną, Ty idź przodem. Oświetlaj drogę. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za wysłuchanie mojej modlitwy. W imieniu Jezusa Chrystusa się modlę. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz na koniec jako znak przymierza Amen, ufam Bogu.